Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izak, a przed wami kolejny odcinek Overwatcha, serii, gdzie łapiemy haksy grasujące w świecie Counter-Strike'a. A ten odcinek jest dla mnie bardzo, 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 bardzo specjalny, bo jak część już z was pewnie wie, zostałem tatą. Jezu, aż normalnie mi się oczy zeszklą zaraz, Boże. Taki odcinek strasznie specjalny dla mnie oczywiście, bo tak, bo zostałem tatą, moi drodzy, dosłownie 2 dni temu. Mam nawet zdjęcie przygotowane, czy takie z Instagrama. Jak ktoś śledzi Instagrama, to już na pewno widział. To jest moja córcia, Łucja. Moi drodzy, także Jezu, ale nie mogę aż mówić, ty. Stwierdziłem w sumie, słuchajcie, że tak mogę o tym przy okazji powiedzieć w sumie na filmie z mojej takiej najdłuższej serii, na pewno ulubionej u wielu z was, serii, która jest u mnie na kanale od wielu, wielu lat tak naprawdę i dzisiaj tak mogłem zacząć odcinek. Powiem, że dużo osób w tę serię ogląda i lubi w ogóle, więc może za szybko zamknąłem, moi drodzy, ale tak, ale jest mała, mała Lusia i Jezu, niesamowite, słuchajcie, niesamowite momenty dla mnie w ogóle i tak, i już teraz, słuchajcie, będę tatą detektywem, Papa Izak, ty właśnie Papa Izakiem zostałem, moi drodzy, także tak się dzisiejszy odcinek zaczyna tak od takiego mega, mega pozytywnego strzału. Tak, moi drodzy, no. Więc zostałem tatą. Oczywiście, słuchajcie, będzie to wymagało dla mnie dużo czasu, znaczy dziecko i w ogóle, ale od razu chciałem powiedzieć, żebyście się nie martwili, słuchajcie, bo streamy będą, filmy będą, wiecie, to jest moja praca. Normalnie jak ktoś zostaje tatą i pracuje, no to do pracy chodzi, znaczy bierze sobie 2 tygodnie zwykle urlopu jakiegoś tam tacierzyńskiego i pracuje dalej. Ja tak samo będę pracował dalej, to znaczy będę nagrywał filmy na YouTube i będę streamował, nie musicie martwić o moją obecność. Myślę, że to akurat bardzo nie wpłynie na moją systematykę wrzucania filmów czy systematykę streamowania, także na pewno wszystko będzie. O Jezu, aż... Jezu, nie sądziłem, że to będzie takie dziwne, Boże, nie mogę. Jezu, słuchajcie, jestem tak szczęśliwy strasznie, że nawet sobie nie wyobrażacie. No, więc dzisiaj taki miły odcinek, moi drodzy, <laughs> złapanie haksów. W sumie, Jezu, to jest niesamowite. No. W każdym razie, moi drodzy, już tak przechodząc sobie do Overwatcha, to <laughs> zaczniemy, moi drodzy, Overwatcha troszeczkę niestandardowo, dlatego że w tym momencie trwa głosowanie na Polish eSport Awards, czyli taka w sumie najbardziej prestiżowa nagroda coroczna w różnych kategoriach, gdzie do wygrania mam też nagrodę. Ja i organizacja Izako Boars, więc dlatego tutaj chciałem na początku poprosić was o wasze głosy i dlaczego Overwatch właściwie, bo inne organizacje, moi drodzy, zaczęły działać mocno, żeby tę nagrodę za najlepszą organizację wygrać. Między innymi AGO w sumie zaangażowało mocno, mocno Gimpera w promocję, także tutaj sobie.
Ogłoszenie, potrzebujemy waszej pomocy. Organizacja
No właśnie, Gimper tutaj prosi o pomoc swoich widzów i oczywiście wszystkich fanów AGO. Team Kinguin też tak samo prosi na filmach.
Polish eSport Awards i to aż w dwóch kategoriach. Gracz roku I organizacja.
No właśnie. Więc słuchajcie, organizacje zaczęły działać, także to taki Overwatch organizacji, które chcą sobie pomóc oczywiście w uzyskaniu głosu, dlatego też korzystając z tego Overwatcha chciałbym was poprosić o głosy. Moi drodzy, możecie głosować na stronie Polish eSport Awards. Macie od razu pod wideo, macie link od razu do strony, gdzie możecie zagłosować. Zresztą ja może sobie szybko przejdę. Kategorii jest kilka. Gracz roku, no tutaj bym wybierał między Jankosem, Niszą a Tazem. Najbliżej jednak chyba... Oj, dobra, to tak. Aha, bo to się cieniuje od razu dalej. Dobrze, to tak to wygląda, więc zagłosowałem na Jankosa, mimo że oczywiście jestem z CS-a i tutaj jakby oczywiście polecam Taza do zwycięstwa, chociaż dla mnie największy taki sukces, tak patrząc na popularność gier w Polsce i w ogóle to właśnie chyba Jankos. No i tutaj są te organizacje, moi drodzy, dlatego tutaj oczywiście wybieram Izako Boars. To jest, słuchajcie, pierwsza szansa dla Izako Boars, żeby wygrać taką nagrodę. Partner roku, moi drodzy, no tutaj tych partnerów dla mnie ważnych jest kilku. Ja oczywiście wybiorę Sprite'a, z którym działam bardzo, bardzo długo. Tak samo organizacja Izako Boars istnieje dzięki Sprite'owi. Event roku, no tutaj chyba nie ma w ogóle wątpliwości, to jest dla mnie IEM, który jest niesamowitym eventem, wizytówką właściwie naszego kraju na arenie międzynarodowej. Rozgrywki roku, tutaj, no ja myślę, że ja zagłosuję na Polską Ligę Sportową, bo tę ligę komentowałem. Dla mnie oczywiście tutaj mi do Polskiej Ligi Sportowej najbliżej, także też oczywiście polecam. O, i tutaj widzę samego siebie, moi drodzy, streamer roku. Także mam nadzieję, że oglądaliście moje streamy w tym roku, w poprzednim roku i że te streamy wam się podobały. Zagłosuję na siebie, mimo że aż tak trochę głupio, ale tak to wygląda. Moi drodzy, inicjatywa sportowa roku. <laughs> Tutaj to jest trudne, trudne pytanie, ale cóż, chyba zagłosuję na Legię eSports, bo jednak z Warszawy. Komentator roku, tutaj znowu się pojawiam. Gdzieś na dole trzeba przeskrolować, żeby mnie znaleźć, ale mam nadzieję, że znajdziecie mimo wszystko. Mimo że tak dużo nie komentowałem w tym roku, ale Majora skomentowałem Counter-Strike, tak? Były dwa Majory w tym roku, jeden należał do mnie. 3 tygodnie komentowania, mam nadzieję, że też oglądaliście. Kampania roku, no tutaj znowu, jak widzicie, jestem ja i to nawet w dwóch miejscach, zdaje się. Tutaj też przy tym uczestniczyłem, tu jeszcze uczestniczyłem, jest Sprite 2 na 10. Co mi się najbardziej podobało, to jest pytanie. No chyba najbardziej mi się podobało alternatywy komentarz Izak i Coca-Cola, czyli komentarz na Mundialu, dla mnie najbardziej chyba niesamowita przygoda. Odkrycie roku, mimo że z Sobolem grałem oczywiście na ROG, to myślę, że misja Esport tutaj dla mnie była takim odkryciem roku. No i tak, żeby oczywiście głos był ważny, trzeba zautoryzować poprzez Facebooka, Twittera, Google albo Twitcha. Bardzo prosta sprawa, tego już może nie będę robił, za chwilę sobie to zrobię po odcinku, żeby głosy też się moje zaliczyły, bo głosy dla mnie dobre.
Więc sobie to za chwilkę zatwierdzę. I moi drodzy, możecie głosować do 11, czyli do 11 lutego, czyli dzisiaj i jutro znowu możecie zagłosować. Także jeżeli ktoś chce mi pomóc, to możemy zrobić to dwukrotnie. I dzisiaj, i jutro. A my zabieramy się do demka. Przepraszam, że dzisiaj taki dłuższy, dłuższy wstęp, taki odcinek specjalny Overwatcha. Postanowiłem, że wykorzystam okazję. Jeżeli jest okazja faktycznie wygrać jakieś nagrody, to czemu sobie nie pomóc, skoro też inni sobie pomagają. No i lecimy, moi drodzy, z Overwatchem, mapa <clears throat> The Mirage. Pan podejrzany ze snajperką. Ten movement taki... Ten movement jego taki 2 na 10. Ja sobie jeszcze trochę przyciszę tylko tego Overwatcha, oj, bo za głośno. No nie wpisałem. Trochę mi się jeszcze ręce trzęsą z tego stresu, wiecie. No. Cały czas to pochodzi, w ogóle na nóż nawet nie zmieniała, prawda? Tylko cały czas ze O, teraz z digielkiem. Celownik w dole. Gdzie są w ogóle przeciwnicy? Bomba leży. A, bomba leży na gale, dobra. Co ten ziomek robi? Nie wiem. 901 statystyki. Nie wiem, czy tam się coś nie zablokowało. A teraz sobie skaczę. Nie no, powiem, że odcinek fajny. W ogóle wyobraźcie sobie, że... <sighs> Tak, Dzidzia się urodziła w piątek. Piątek rano. Z piątku na sobotę jeszcze spałem w szpitalu. Teraz w sobotę na niedzielę spałem w domu, żeby trochę odespać. No i chciałem tego Overwatcha właśnie specjalnie nagrać dla was, żeby się pochwalić, żeby wam powiedzieć o tym, co się wydarzyło. No tutaj się w meczu nic nie wydarzyło, po raz kolejny. Ale tak, ale chciałem się wam pochwalić na tym Overwatchu, tylko żeby nagrać Overwatcha, to musiałem zagrać jeszcze matchmakinga, bo nie miałem rangi. Więc zagrałem matchmakinga, wbiło mi legendarnego orła na szczęście. Na szczęście się udało wygrać za pierwszym razem, bo wiecie, nie mam za dużo czasu, bo nagrywam Overwatcha i za chwilkę lecę do szpitala, do Paulinki i do Lusi. O, o, o. Ja nie wiem w ogóle, co to jest za demo, ty. Jakieś strasznie dziwne jest to demo. Pan podejrzany w ogóle na początku tak, 901, teraz nie wiem. Czy by napisali, że go zreportowali, się przestraszył? Czy o co tu chodzi? O lala, teraz to siadło, ty! No dobra. No i widzieliście ten ruch mechaniczny celownika? Oj, proszę. Tak mi się wydawało właśnie, jak z tego Digla strzelał w podskoku wtedy, co zaskakiwał z dywanów na B, że tam coś dziwnego się wydarzyło, ale stwierdziłem, dobra, może nie wiem, stwierdził, że faktycznie będzie sobie strzelał w locie z Digla. O, M41S, już bez S. Tak jak psikuta. Bez S.
No, ten tam skrócik, na pełnej. Tam już widzę trzech botów. O, ale tu się celownik zablokował od razu, co? W ogóle jaki dziwny dźwięk jest ten M41, M41, M41 po prostu. <laughs> Jezu, nie mogę powiedzieć M41 bez S. Ale to się ciężko tak mówi, jak mówi się M44 albo M41S. I tak powiedzieć M41 po prostu bez S, jakoś, słuchajcie, jest ciężko, nie? Boże, jak dziwnie. Aż automatycznie po prostu dodajcie tę literkę S na koniec. Niesamowite. A zmiana broni na pompkę. No dobra. I zobaczcie, w ogóle jak on celownik trzyma w dole i po prostu ma pod aim key'e, zobaczcie. Widzicie, jak to leci od razu do góry? To jest jakby tu ewidentnie widać takiego aimbota, nie? Ewidentnie. Widzicie, pod aim key'e ma ten... Też, o, widzicie? On sobie tak naciska sobie jakiś przycisk, żeby się zablokowała pozycja na głowie, prawda? Ale jakby mechanicznie myszka wciąż jest w dole, na podłodze. Więc on sobie naciska MK, żeby jakby namierzył na głowę, puszcza MK, no i mu zwraca celownik tam, gdzie był wcześniej. A to widzę, że gościu sobie gra jakiegoś gun game'a <laughs> po kolei każdą broń sobie testuje. Nie no, fajnie, fajnie. Znaczy, było widać od początku tej pierwszej rundy już, że to jakiś bot, prawda? W sumie, bo ten movement taki bota raczej. Tam dwóch botów już nie żyje. 1-0-11, 0-12 już teraz. No tam ciężko się gra, słuchajcie, w takich meczach chyba, co? Aż się pan podejrzany zdenerwował. No, bez kewa w ogóle gra. No w sumie po co mu kewik tam, nie? Aż się te kule w ogóle lecą, Jezu. <laughs> Gdzie on w ogóle strzela? Ja pierniczę, dobra. Oczywiste ponad wszelką wątpliwość, oczywiste ponad wszelką wątpliwość. A tu... Tutaj może nie. Chociaż tam też były jakieś skrypty na skoki, nie? Więc to też możemy chyba przesłać werdykt. Wszystko się zgadza? Tak, oczywiste, oczywiste. Prześlij werdykt. No to musiało tak być, słuchajcie. To tak musiało być. Mam nadzieję, że się pojawi jeszcze jedno demko. Jeszcze muszę, słuchajcie, jakiś pikem ogarnąć, wiecie? Bo pytacie mnie o pikem. Jeszcze, słuchajcie, pikema nie zrobiłem, wiecie? Jeszcze pikema nie zrobiłem. Zdaje się, że mam na to 2 dni. 2 dni 18 godzin. No muszę to ogarnąć, słuchajcie, jak tylko już przyjadę z Paulinką i z Łucją do domu. To wtedy postaram się coś może albo nagrać, albo wrzucę po prostu jakieś zdjęcie na fanpage'a z moim pikemem. Teraz wiecie, trochę z czasem jeszcze może być trochę problem, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak się to ułoży w czasie wszystko. Na razie sobie ocenimy jeszcze jeden dowód. Tak standardowo, jak na każdym odcinku Overwatcha ostatnio po dwa Overwatche. O, keszyk będzie, proszę.
Keszyk. Tak swoją drogą tak sobie myślę, że fajnie by było, gdyby Kesza usunęli z tego CS-a i jakoś coś z nim zrobili, żeby wrócił Cobblestone. Ja tego Cobblestone'a bardzo lubiłem zawsze oglądać, wiecie? To była taka fajna, taktyczna mapa do kombinacyjnej gry. No ale cóż, zobaczmy. Kotwica w zespole terrorystów. Przeczytam Katowice w ogóle i tak sobie myślę, kurczę. No IM już się zbliża faktycznie. Pan podejrzany midem wchodzi z nożem, mimo że nie mógł dostać informacji, że jakby to jest całkowicie pusto i że tutaj nikogo nie może być. Więc wchodzenie midem z nożem to jest dość skomplikowana sprawa, wam powiem szczerze. Oho, oho. Gościu się tam skrada. No, zobaczcie, jak go wyminął. Nie, no, dla mnie już haksy, nie? Jakby to już po tym wchodzeniu, znaczy nożem z mida, no jakby to się może zdarzyć, ale po tym, co widzimy teraz w kolejnej sytuacji, jakby tak skanik w głowę poleciał, Jezu. No mógłby. Oj, przegrał to, zobaczcie. Mimo wallhacka. Nie, bo aimbota chyba nie ma tutaj, wiecie. Aimbota raczej nie ma, przynajmniej na razie nie używa, ale wallhack tutaj dla mnie jest ewidentny. Chociaż, kto wie, kto wie. Mhm. No się ostro wziął do roboty, widzę. On to widzę, że tylko scoutem gra. Jak na razie. Tylko scout. Only Scout Challenge może. A w ogóle ile mam podejrzane? 23 fragi. No to może on tak specjalnie właśnie gra tylko ze scoutem. Tutaj być może potupał... <clears throat> Przepraszam, potupał sobie rekin. Być może dostał informację. No ale ta pierwsza runda już była taka strasznie cheaterska. Zobaczymy dalej, co jeszcze pan podejrzany zrobi, ale dla mnie cheatens. Teraz wiecie, przez to, że CS jest free to play, to być może tych haksów. O, zobaczcie, co on zrobił, patrzcie. Zobaczył, co się dzieje przez ścianę, nie? Już chciał wychylać, ale cofnął, kiedy zaczął nade'a lecącego w jego stronę, nie? To są takie rzeczy, które powodują, że mam ochotę go zreportować, absolutnie. Jestem zdziwiony, że to się nie skanuje teraz swoich przeciwników. Mhm. Jest, jak no wchodzą pod celownik.
No tak. Kolejna osoba do zreportowania. No słuchajcie, tego Overwatcha powinienem nagrywać chyba tak codziennie po 5 odcinków, mam wrażenie. A to i tak nic nie da, mam wrażenie, z tymi cheaterami, bo tych cheaterów jest tutaj tak dużo teraz, na takich, wiecie, niższych poziomach. No tak jak mówiłem, ja jak gram matchmakingi, to naprawdę nie spotkałem cheatera od nie wiem kiedy. Od bardzo, bardzo dawna. A nie wiem, czy nie ma jakiegoś aima, słuchajcie, pod te głowy. Chociaż to też, no jakby na wallhacku też takie głowy można łatwo trafiać. Jak goście ci tak wchodzą pod celownik dokładnie, a ty wiesz, w którym momencie kliknąć, nie? Mhm. Ja sobie podejrzewam, z tego skauta mieli, co? Już na pierwszym miejscu? Nie, jeszcze nie, bo tam Grzechotnik też mocny zawodnik, widzę. 30 też wykręcił. W 25 rund. To niezły wynik, 30. Ja dzisiaj jak wygrałem meczyk, to miałem coś chyba coś koło 32 fragów, 33, nie pamiętam dokładnie. Na pewno 30 była. Co prawda na orzełkach w laurach. Ale trzeba było trochę wykierować. Chociaż mam jednego dobrego zawodnika w drużynie. Zresztą mogę po meczu chyba sprawdzić statystyki tego meczu ostatniego, to wam pokażę, jak mi poszło w meczyku o rangę, no bo musiałem tę rangę zdobyć, żeby mieć Overwatcha, bo bez rangi nie ma Overwatcha w ogóle, słuchajcie. Także trochę... Oho. Także timing był tego braku rangi słaby, bo wiecie, że ja nie mam za dużo czasu. Liczyłem, że słuchajcie, będzie szybki meczek i był w sumie szybki meczek, nie wiem ile trwał, z 30 minut może max. Ale szybkie rundy były na szczęście, także szybko wbiłem rangę, szybko zacząłem nagrywać Overwatcha, żeby tylko dla was ten odcinek dzisiaj wrzucić. Tak w niedzielę. No i cóż. Lubię te Overwatche, wiecie. To jest taki moment w sumie... Wiecie, Overwatch to jest spoko, bo tak, z jednej strony jest CS, tak? Ulubiona gra chyba u mnie na kanale, czy wasza też, mam nadzieję. To jest raz. Dwa, łapiemy cheaterów, robimy coś dobrego. I trzy, kurczę, to jest też taki trochę materiał vlogowy, w sensie, gdzie sobie mogę z wami pogadać, popowiadać wam, co tam u mnie, co się działo, wiecie, tak jak teraz się dużo dzieje u mnie w życiu, to mogę wam się trochę pozwierzać, także to jest dla mnie taka fajna sprawa. Ja myślę, że właśnie dużo ludzi sobie lubi nawet odpalić tego Overwatcha, nawet nie specjalnie oglądać, ale po prostu posłuchać, co mam do powiedzenia, bo to jest taka... Overwatch to jest taki, kurczę, odcinek kompletny, nie? Znaczy jest fun, jest fajnie, jest CS, jest integracja, w ogóle jakoś tak, kurczę, lubię, wiecie. Lubię tego Overwatcha. No stąd właściwie to jest najdłuższa seria u mnie na kanale, stąd się nie zatrzymuję. Czasami oczywiście jest tak, że tego Overwatcha nie ma przez jakiś tam czas, prawda? Ale zawsze do tego Overwatcha wracam i myślę, że wy też chętnie do tego Overwatcha wracacie. I to jest mega miłe. To jest mega miłe, słuchajcie. Niezależnie od tego, co się dzieje w CS-ie, czy są spadki, czy nie ma spadków. No tutaj mógł dostać info, bo chyba na pełnej biegł Albatros. No to Grzechotnik nawet był szybszy. Chociaż miał lepszy kąt, to też było mu łatwiej trafić. No ale tak. 5 rund rzędu wygranych. Nie wiem, czy to jest siódma runda, czy ósma już. Chyba siódma runda, bo pierwszą przegrał. Pierwszą tego klaczyka przegrał tutaj, 1 na 1.
Oho. No tu unlucky. Oho. Stoi na respie. No przynajmniej przez chwilę stał. No skanik będzie? Będzie skanik, oczywiście. Piękny hedzik. Piękny hedzik. I kolejny piękny hedzik. No pan podejrzany się chyba wkurzył, co? No już nie wygra tego meczu. No to oj, odpalony już teraz mocno, co? Już teraz tam wszystko mu siada, widzę. Już poleciał po te fragi. Nie, ja myślę, że tutaj też oznaczymy wspomaganie celowania, bo jakie wspomaganie celowania moim zdaniem było. Dalej niewystarczające dowody. No i proszę, jest werdykt. Tak, tutaj będę musiał to ogarnąć. Będę musiał to ogarnąć. Pomyślimy, pomyślimy, moi drodzy, gdzieś tam może na streamku zrobimy pikema, jeżeli się uda streama odpalić, nie wiem, nie wiem. Spróbuję, moi drodzy, dzisiaj nawet, czyli w niedzielę, jakiegoś streamka odpalić. Nie wiem, jak się to uda, czy to się uda w ogóle, bo nie wiem, jak długo będę jeszcze w szpitalu, bo za chwilkę jadę, ale zobaczymy, moi drodzy. Jak coś, to na Facebooku będzie info i na grupie na Steam i na Insta Stories pewnie też, <laughs> więc jak coś, to śledźcie social media. No i cóż, i chyba pozostaje mi się pożegnać dzisiaj już w tym odcineczku, moi drodzy. Ja, słuchajcie, witam was po prostu na kolejnym moim etapie życia, bo dla mnie zaczyna się nowa epoka właściwie. Nowa epoka się dla mnie zaczyna. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć, słuchajcie, przy tym wszystkim dalej. Po prostu. Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was serdecznie. Do zobaczenia na streamku albo w kolejnych odcinkach. Cześć, cześć.